Witam Was w moim programie TJ Guns, ja mam na imię Tomek i chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować produkt Winchestera, który był odpowiedzią na karabinek Remingtona, czyli tego hardkorowego influencera z poprzedniego odcinka. A tym produktem Winchestera był właśnie Winchester 1907, czyli 2 lata później wprowadzony niż Remington. Pamiętacie, jak mówiłem, że John Moses Browning w tamtym okresie posiadał praktycznie prawa patentowe na większość systemów działania, czyli krótki, długi odrzut lufy, odprowadzanie gazów prochowych między innymi oczywiście. Do tego jeszcze ładowanie broni poprzez użycie rączki wystającej tutaj z boku. Okay? Więc firma Winchester, żeby nie płacić praw patentowych, odstąpienia praw patentowych do swoich konstrukcji i żeby nie używać rozwiązań podobnych, żeby nie być targanym po sądach, musiała obchodzić te patenty w jakiś sposób, prawda? Dlatego ten karabinek, zaraz przejdę do niego w szczegółach, tak trochę dziwnie wygląda, prawda? Ma takie dziwne rozwiązania. To nie jest wymysł taki, że ojeju, bo to my tak mamy, takie widzimisię. Nie, po prostu zwyczajnie nie chciano konkurencji płacić pieniędzy, prawda? Karabinek powstał on właściwie na zasadzie takiej samej idei, prawda? Żeby wypełnić tą niszę dla służb mundurowych, jak również i dla myśliwych, używając naboju pośredniego, takiego jak na tamte czasy, właściwie na nasze współczesne czasy również, to był nabój 9 mm na 35, czyli taki w nazewnictwie amerykańskim 351 Winchester Self-Loading Cartridge. Więc można by było troszeczkę go porównać do 357 Magnum Maximum, czyli takiego przedłużonego podsypanego 357, jeśli chodzi o energię i tak dalej. Więc to był dosyć silny nabój. 2000 jouli to z 9 mm pocisku, takiego owalnego troszeczkę jak torpeda, no to nie było byle co, prawda? Ale jednocześnie nie mogąc wykorzystać zasad działania, czyli krótkiego, długiego odrzutu lufy, odprowadzenia gazów prochowych i tak dalej, które miały na celu opóźnienie wyrzucenia tej łuski po strzale bezpiecznego, a jednocześnie obniżały całą masę broni, jeśli chodzi o w ogóle ogólną konstrukcję, tak? W porównaniu do innych, bardziej takich prostych rzeczy, które tutaj właśnie zostały zastosowane. Zaraz przejdę do tego, co.
Karabinek współcześnie właściwie jest używany tylko i wyłącznie w grach już tylko. Jeżeli macie pojęcie na temat gry Battlefield 1, czyli gry opartej na realiach I wojny światowej, ten karabinek tam występuje, dokładnie ten właśnie. Niekoniecznie w kontekście, w jakim naprawdę występował w I wojnie światowej, ale występował. Występuje w tej grze. No więc tak, w związku z tym, że obchodzenie tych patentów, tak, nie można było czego wykorzystać? Zastosowania systemów napędzających, na które John Browning miał patenty. Czyli zostało co? Swobodny odrzut lufy, rolkowe opóźnianie, nie sądzę, żeby jeszcze było <laughs> w ogóle nikt nie wpadł na pomysł jeszcze tego. Więc zostało opóźnienie zamka swobodnego, tylko przez sprężynę i masę zamka, prawda? No i właśnie to wykorzystano tutaj w tej broni. Do tego ta rączka tutaj z boku, prawda? No cholerka, no jak tutaj zrobić przeładowanie? Więc to, co tutaj wygląda jak rurka od systemu gazowego, to jest właśnie dźwignia do przeładowania. Tutaj zobaczcie, ja to pokażę zaraz wszystko z bliska. Więc przeładowujemy tą broń właśnie w ten sposób. Palcem. Nie jest to najłatwiejsza rzecz. I zabezpieczamy na przykład zamkiem otwartym poprzez przekręcenie tego. Wcześniejsze wersje 1905 bodajże miały tylko tutaj taki guzik, co naprawdę było problematyczne, jeśli chodzi o przeładowanie. Słuchajcie, ja naprawdę nie jestem najmniejszą osobą, zawsze to powtarzam, ale ja mam tutaj problem. Łapy to mam dosłownie jak... No nie spotkałem jeszcze większych. No nie jest to takie najfajniejsze, najszczęśliwsze rozwiązanie, ale jedyne jakie mogło być użyte w tego typu broni, nie płacąc za patenty, prawda? Na początku były tutaj magazynki tylko pięcionabojowe, tutaj mamy 10 czy 9-nabojowy magazynek, wystający tutaj z łoża. Bardzo nowocześnie wygląda. Zresztą niektórzy mówią, że ta broń wygląda jak M1 Carbine, późniejszy, no faktycznie tak troszeczkę wygląda, lub nawet karabinek Maroszka. <laughs> Ktoś mi mówi, o, co to jest podobne, on ma coś wspólnego z karabinem Maroszka, czy karabinek Maroszka ma coś wspólnego z tym? Ja mówię, kompletnie nie, za wyjątkiem wyglądu, więc to jest właśnie dobry przykład, jak bardzo wygląd może mylić. STG, AK-47, Winchester 1907, a karabinek na przykład Maroszka albo M1 kompletnie nie mają nic wspólnego mechanicznie czy konstrukcyjnie, ale wyglądają podobnie, nie? Także Także ten akurat, znaczy w ogóle ta broń była używana, była bardzo popularna. W pierwszej wojnie światowej używały go służby francuskie, oczywiście Rosjanie kupili, znaczy armia francuska używała go w pierwszej wojnie światowej właśnie w lotnictwie bardzo mocno. Znaczy bardzo mocno, no przesadzam z tym bardzo mocno, no ale były używane po prostu, były odnotowane używanie tej broni. Rosja kupiła pewną ilość, Wielka Brytania w pierwszej wojnie światowej, więc ten karabinek właściwie zaistniał w konflikcie zbrojnym. W drugiej wojnie światowej też Francuzi chyba go używali, ale to jest takie kontrowersyjne troszeczkę. Oczywiście był bardzo, ale to bardzo popularny wśród myśliwych. Ten nabój był dosyć popularny, jeśli chodzi o polowanie na jelenie. Bardzo, bardzo mocno używany, jeśli chodzi o służby mundurowe. Akurat ten tutaj jest własnością Property States Troopers, tak? Nie. Czyli ten właśnie jest z Property State Police. Więc ten karabinek był używany przez policję stanową. Jest tutaj wybity na to dowód, tak? Więc ten magazynek tutaj jest właśnie takim przykładem troszeczkę usprawnienia tej broni z myśliwskiego zastosowania do zastosowań cywilnych, tak? FBI oczywiście używało tej broni bardzo, bardzo poważnie w latach 30., 40. Broń to była produkowana i używana, bardzo, bardzo popularna była do lat 60., bardzo podobnie jak Remington numer 8. Potem oczywiście weszły nowsze konstrukcje oparte na innych zasadach i tak dalej, na których się tutaj nie będziemy skupiali. Broń jest dosyć ciężka, jako że działa na zasadzie odrzutu, opóźniania zamka swobodnego, odrzutu zamka swobodnego w naboju pośrednim, czyli nabój o energii zbliżonej do energii naboju kałacha lub 30-30. Działa na zasadzie odrzutu zamka swobodnego, czyli po prostu sprężyna i masa zamka. Ten karabinek nie jest lekki. Ten karabinek waży tyle dokładnie samo, co karabinek Mannlichera lub o pół kilo mniej niż normalny karabin polski, karabin Mausera. Ok? Czyli generalnie waży tyle samo, co niemiecki karabinek Mausera. A rozmiary jego nie są naprawdę jakieś porażające, prawda? Nie będzie z niego strzelania. Amunicja ta 351 Winchester jest dosłownie u nas unobtainium, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. Po prostu jest nie do osiągnięcia. Można zrobić to samemu, ale to jest naprawdę tyle zabawy, że to jest dosłownie $15 <laughs> za sztukę. Nabój taki, <clears throat> jeśli bym chciał kupić z jakiejś komercyjnej, a samemu naprawdę mi się nie chce tego robić.
No i ten, no i co? No i mamy karabinek, jeśli chodzi o wagę, jest naprawdę taki dosyć śmieszny, dlatego widzicie tutaj on jest taki gruby, dlatego że ta masa tutaj tego suwadła i zamka jest tutaj pod spodem schowana. Dlatego on jest tutaj taki grubasek, taki duży tutaj łoże jest. To drewno nie jest takie grube, ono po prostu jest dosyć właśnie cienkie i takie jest bardzo podatne na pęknięcia. Zobaczycie to w zbliżeniu zresztą, tutaj jest właśnie to się stało. I po prostu otacza właśnie nam tą masę tego suwadła i tego zamka. Tutaj wchodzi ta cała masa, tutaj jest zamek, ale tutaj wchodzi cała masa tego suwadła, które powoduje opóźnienie wyrzucenia tego naboju. Dzięki temu jest to bezpieczne. Chodźcie, zobaczymy na stół to i ten. I może tak jak tradycyjnie kilka słów na zakończenie, ok? Tradycyjnie zaczynamy. Muszka tutaj, no tradycyjna, taka troszeczkę myśliwska, bardzo adekwatna do czasu, w jakim ten karabin powstał, czyli praktycznie 110 lat temu. Niczym nie osłonięta tutaj w tym momencie. Dalej przechodzimy, to co tutaj wygląda jako zawór gazowy, tak jak wspominałem, i rura gazowa, to jest po prostu dźwignia do przeładowania całej broni, prawda? Dalej mamy tutaj całą bibliotekę, czyli manufactured by Tile of Winchester, Repeating Arms i tutaj mamy wszystkie adresy, nie adresy, prawa patentowe i tak dalej. Następnie tutaj mamy Winchester Proof Steel, taki napis. Po drugiej stronie Made in USA. Tutaj mamy szczerbinę, czyli tylny celownik. Bardzo typowy, jeśli chodzi o zastosowania myśliwskie, tutaj jeśli chodzi o Winchestera i tak dalej, czyli mamy po prostu szczerbinę na sprężynie, którą podnosimy, jeżeli chcemy zmienić elewację, tak? Tutaj. To można wyjąć po prostu sobie, nie? Nie jest to jakieś najszczęśliwsze rozwiązanie. Nie ma tutaj żadnego numerowania, jeśli chodzi o dystans, po prostu no guesstimation, tak? Czyli <laughs> zgadujemy. Tutaj mamy bicia, jeśli chodzi o odbiór fabryczny. No następnie tutaj mamy cały tutaj system bardzo podobny, tylko oczywiście no nie ma tej rączki, prawda? Ta rączka jest tutaj z przodu. Tutaj mamy zwalniacz magazynka. Magazynek na 9, 8 albo 10 nabojów. Już naprawdę nie pamiętam. Nie odrobiłem lekcji, widzicie? To jest właśnie przedłużona wersja dla policyjnej wersji. Tutaj mamy bezpiecznik taki dosłownie jak w shotgunach w dzisiejszych shotgunach, czyli nie możemy strzelić. Teraz można. Następnie mamy tutaj Takie pokrętło do rozbierania. Naciskamy tutaj tą blokadę, odkręcamy to i cały tutaj dół nam wychodzi, prawda? Następnie Winchester Trademark Made in USA model 07 SL, 07 SL. Ok, teraz w sumie dosyć ciekawa tutaj rzecz. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ok. Property State Patrol, nie State Police. Ok. Więc to tyle, jeśli chodzi o tą broń. No tutaj stopka kolby zwyczajnie. Oczywiście kolba pęknięta, no widzicie, ten karabin już ma naprawdę, ten jest z lat 30., 40., więc nie jest taki najstarszy, ale dalej to jest no prawie 100 lat, prawda? Co miałem na myśli, jeśli chodzi o pękanie tutaj tego chwytu przedniego, tej osłony tutaj. Zobaczcie, ona w porównaniu tutaj do receivera jest dosyć gruba, prawda? Dwa razy grubsza właściwie i taka jest naprawdę bulky, nie? Nie ze względu na grubość drewna, tylko ze względu na masę tego tam w środku i te drewno tutaj, jak wspominałem, otacza to. I zobaczcie tutaj, te właśnie mają tendencję do pękania. Bardzo, bardzo, bardzo często. Tutaj ktoś próbował to naprawić. Ja nie będę właśnie dlatego tego rozbierał. O, tutaj mamy jeszcze nakrętkę, którą specjalnym kluczem odkręcamy, jeśli chcemy w ogóle tą broń całkowicie rozebrać i wyciągnąć te bebechy tutaj w środku. To naprawdę nie ma w ogóle co do oglądania tak naprawdę w środku. To jest dosłownie masa suwadła, zamek, niczym nie ryglowany, system spustowy naprawdę super prosty, więc broń jest super prosta, jednocześnie bardzo, bardzo skuteczna. Nie powiem wam nic na temat odrzutu z tej broni, ponieważ mogę się tylko opierać na opisach, oglądaniu filmów i tak dalej. Po prostu nie ma do tego amunicji, a naprawdę nie jestem aż tak zdeterminowany, żeby kupywać do niego amunicję po, nie wiem, 15-20 dolarów za sztukę. Sztukę. <laughs> Okay? Moje personalne odczucia, jeśli chodzi o te dwa karabinki, jakże podobne, jeśli chodzi o zastosowanie, może nie wygląd ani zasadę działania, ale po prostu przeznaczenie również. Tak jak w przypadku Remingtona, pomimo zastosowania osłony lufy, dodatkowych sprężyn tutaj, jeśli chodzi o zasadę, o napędzanie tej broni, nie powodują tej broni jakoś takiej o wiele cięższej, bardziej ekscesywnej. Na przykład tutaj środek ciężkości jest tutaj zaraz przy magazynku, prawda? Nawet tutaj przy magazynku jest. Dosłownie, tutaj z przodu magazynku. Czyli ta broń jest de facto składna. Można ją normalnie trzymać jedną ręką i się dosłownie złożyć z tej broni bardzo szybko i ona nie jest ciężka ani po prostu na lufę. Jest bardzo szybko i łatwa do manewrowania, jeśli o to chodzi, prawda?
No i przyjemna dla oka, nie? Zobaczcie, jaka piękna linia. Ja kurczę, naprawdę się nie mogę nacieszyć widokiem <laughs> tego karabinka. Jednocześnie ten, ze względu na tą masę, o której wspominam już z uporem maniaka, jest ciężki po prostu na lufę. Zobaczcie, tutaj środek ciężkości jest tutaj bardzo z przodu, a jednocześnie cała ta masa tutaj powoduje, że ta broń jest w moim odczuciu wolniejsza do manewrowania. Prawdopodobnie minimalnie tylko, ale jest ciężka. Jest ciężki ten karabin, tak jak mówię, jak regularny karabinek Mausera. Taka jest waga. I oczywiście to przeładowanie dziwaczne tutaj, mimo że się to wszystko utrzymało przez jakieś 50 lat w produkcji, w użytkowaniu, no moim zdaniem nie jest jakieś najszczęśliwsze, no ale trzeba tak było to zrobić, no. Dodano tutaj te zaokrąglenie, żeby można było zamek w tylnym położeniu trzymać i tak dalej, nie wiem, do rozładowania, do przejrzenia broni i tak dalej. No ale mimo wszystko, broń ta była używana z sukcesem, tak również do polowania, jak i do wymuszania, że tak powiem, do walki z może tak, do walki z przestępczością, tak? Moim zdaniem, no, broń oczywiście no, nie za wiele wnosząca do konstrukcji broni, późniejszych konstrukcji, ale jednocześnie będąca taką ciekawostką, która była odpowiedzią właśnie na konstrukcję superklasyczną, influencerską, a jednocześnie też wykroiła kawałek tortu, jeśli mogę tak powiedzieć, dla siebie. Więc znalazła nabywców, bardzo dużą popularnością się cieszył ten karabinek, więc tyle, nie? I to by było tyle na temat tej, myślę, dosyć ciekawej broni. Nie pod względem konstrukcyjnym, ale po prostu jeśli chodzi o całą tą resztę, całą tą otoczkę, nie? No i Q&A za tydzień. Piszcie jeszcze, zrobimy długie Q&A, godzinę, półtorej, ile będzie potrzeba. Na niektóre pytania prawdopodobnie będę musiał odpowiedzieć w postaci osobnych filmów. Także okej, trzymajcie się.